Robimy do momentu, aż nie będziemy mogli zrobić 6 i tym razem później schodzimy w dół. Czyli zaczynamy dzisiaj od ciężaru pod tytułem 10 kilo, a skończymy, no zobaczymy jakim. Znaczy skończymy w sumie na tym samym właśnie. Skończymy na tym samym, a co będzie w połowie? Portos gdzieś poszedł, ale zaraz wróci.
W miarę szybko, dynamicznie.
Czasami mam świadomość, że jesteśmy ważni dla kogoś, dla tych, co dorastają obok, tych młodszych, którzy chcą uczyć się od nas, którzy też chcą coś od świata dostać jak my, móc mieć plany, coś innego niż ten schemat, bo codzienność to jednostajny poemat tych samych chwil.
Jest, dawaj.
Szukają drogi gdzieś indziej, widzą nas i słyszą naszą muzykę, wiem to, nie jestem żadnym przykładem, kimś innym niż oni, wiem to, ale co zrobić, że chcą jak my pisać, móc zostawić to miejsce, znaleźć spokój i poznać w końcu, czym jest szczęście.
Eksplozywne ostatnie, mocno. Dobrze. Jest.
W końcu iść na swoje, by coś zacząć, nawet wbrew wszystkim, chociaż słychać śmiech docinki. Czuć w sobie ten smak spełnienia, móc czuć, jak tylko dzięki sobie coś się zmienia, wiesz. Wiem to, bo sam tak chciałem iść jak ty. I wciąż chodzę po ulicach tych jak ty, wciąż robię rap, to sukces naszej pracy. Ze śmietnika świata sami podnieśliśmy te kwiaty.
Muszę się rozbujać, raz.
Přicházím s klidem zas.
Opa. Fuh. Ale to już więcej by nie poszło. I tak chyba nie robiłem na sam dół, bo się bałem o bark. Wiem, wiem. Jest.
Nie jestem gwiazdą, może nawet nie mam fanów. Rap nie dla szmalu, sztandarów i szpanu. Gdy patrzę z ekranu, nie chcę być Bogiem, mój Boże. Niektórzy mają fobię, że się wożę, okej. Chcesz być jak ja? Nie polecam, popełniam błędy, a życie lubi dać do pieca, ej. Młody, obiecaj, że też przestaniesz palić.
I jeszcze jedną. Dawaj.
Pamiętam ciebie i kolegów, jak byliście mali.
Za mocno delikatnie.
Szary beton się wali, my wciąż jesteśmy tutaj.
Dobra.
Wszyscy od lat chodzimy w złodziejskich butach.
Filmiku jak nie wiem, jak realizuję
Zobacz, Piusa pokazał swoją jaźwę w telewizji. A wiesz, ja mam pracę, bo rap to pasja, nie zyski.
Dobra.
Chcesz być mną?
Ale jak coś, to dam, no.
To bądź sobą, wierz mi.
Jak coś, to mu pomagamy.
Jaram się jak nawijasz mi swoje teksty, jaram się jak zamiast iść na 4-8 zapisujesz kartkę i mówisz z dumą w głosie, że będziesz kimś, że teraz będziesz pisać, bo latarnie to jedyne gwiazdy na ulicach.
Raz, dwa, trzy, 8, 4, 8,
Motto na dzisiaj, na każdy dzień następny, moje myśli na kartkach, moje serce to bębny.
jest. Dobra, już nie będą nam potrzebne 40.